Cześć, czołem. Dzisiaj kolejna relacja z S3, tym razem. Setup bardzo fajny. Dlaczego? Ponieważ raz, że posiada bardzo popularną turbosprężarkę Garrett Power Max 1, czyli taka turbosprężarka, która w ostatnich miesiącach jest nowością na rynku i jednocześnie bardzo popularna, jak obserwuję tutaj internet za granicę. U nas też te projekty się zaczynają pojawiać. Ostatnio pokazywałem A3 na Power Maxie One na 460 koni zrobiona, natomiast tutaj mamy S3 i czemu powiedziałem, że bardzo fajny temat? Nie tylko ze względu na turbinę, ale ze względu na to, że ten setup jest bardzo taki podstawowy i zobaczymy, co ten setup potrafi, bo wielu z Was zastanawia się, co założyć, co zmodyfikować w takim samochodzie, zakładając Power Maxa 1, czy potrzebujemy wydech za 10 tysięcy złotych, czy potrzebujemy cooler za 5 tysięcy. Dzisiaj sobie to przetestujemy. Ja Wam może na początek opiszę tą S3. Jest to 310 koni DJH Europa. Do tego wiadomo skrzynia DQ381, czyli dwusprzęgłowa przekładnia siedmiobiegowa. Pod maską 2 litry TFSI DJH, tak jak powiedziałem. Setup bardzo fajny, bo zobaczcie, pod maską praktycznie seria. Mamy seryjną puszkę powietrza, mamy seryjny łapacz, on ma tylko tutaj przegrodę, wiadomo, odetkaną, wyciętą, standardowy mod. Właściciel zainstalował takiego silikona, który de facto ta rura no nie była konieczna, ale zainstalował. Sercem projektu, tak jak powiedziałem, jest turbosprężarka Garrett Power Max 1. Ja Wam pokażę tutaj, może nawet się uda. O, widzicie? Garrecika. Siedzi sobie tutaj właśnie Garrecik. Tak go tutaj widać. O. I to jest stage pierwszy, wariant pierwszy, najbardziej podstawowy tej turbosprężarki. Garrett posiada jeszcze w swojej ofercie Power Maxa 2. Tamta turbosprężarka starcza na 500, w zasadzie nawet pod 600 koni. Poza tym standardowy mod, czyli downpipe sportowy, rezonator DELATE. Mamy tutaj seryjny tłumik z S3. Nie mamy tutaj żadnych wydechów po 10-12 tysięcy złotych. Także przetestujemy. I zresztą ja już te wydechy testowałem na S3 550 koni. Testowaliśmy i MG Motorsport, testowaliśmy też Milteka. No zobaczycie tutaj, co będzie na seryjnej puszce końcowej z S3.
Bo chodzą różne mity po forach, ile ona tam potrafi przepuścić mocy. Dzisiaj się to wszystko rozstrzygnie. No a poza tym wiadomo, cooler, jego akurat nie zobaczycie. On tam siedzi sobie w kanapce, czyli chłodnica klimy, chłodnica powietrza i chłodnica wody. Natomiast od razu mówię, że cooler jest jeden z podstawowych, takie moje rozwiązanie sprawdzone, gdzie cooler kosztuje poniżej 2000 zł, a robi niesamowitą robotę. Także ten zestaw dzisiaj będziemy testować. Ja wjadę na rolki, przemierzę go po prostu tak jak stoi na seryjnym oprogramowaniu. No a potem będziemy robić jakieś takie lightowe nastawy. Powiem szczerze, myślę górą dmuchać 1,5 bara, taki lajcik i zobaczymy, jak ten setup zagada. Będziemy mieć fajne porównanie do jakichś tam innych wyników z internetu. Także wjeżdżam na rolki i działam. Zapraszam. Setup już jest pomierzony na seryjnym sofcie. 374 konie, 450 Nm wygenerował i to przy 29 stopniach temperatury otoczenia. Bardzo hardkorowe mamy dzisiaj warunki do pracy na hamowni, ale jak widzicie, setup podaje jak zły. Ten moment obrotowy, widzicie, on jest taki troszkę pokrzywiony, no ale turbosprężarka jeszcze nie jest skalibrowana w sofcie, więc ja to wszystko poprawię tak, żeby było maksymalnie płynnie, łagodnie, bo bezpieczeństwo jest ważne, żeby ten setup podawał stabilnie. Tutaj jeszcze wspomnę, bo wielu tunerów gdzieś tam twierdzi, że trzeba wymieniać od razu układ paliwowy, że trzeba zmieniać wkład pompy wysokiego ciśnienia, pompę w zbiorniku, niektórzy nawet twierdzą. Oczywiście, jeśli samochód jest bardzo mocno wyeksploatowany, ma bardzo duży przebieg, no to tak, natomiast jeśli jest sprawny egzemplarz, nic tutaj nie trzeba wymieniać. Także na dzień dobry, tak jak mówię, bardzo podstawowy setup, mamy seryjne wtryski, nic tu nie było wymieniane, bo nie ma potrzeby wydawać kasę na zbędne rzeczy. Tak jak powiedziałem Wam o tym wydechu, tak jak powiedziałem Wam o kulerze i dolocie. Zresztą test dolotów macie u mnie na kanale, to sobie możecie zobaczyć. Było testowane na bardzo mocnej S3 550 koni. Tam też był układ paliwowy wzmocniony, także tutaj gdyby ktoś chciał, zawsze mogę dorzucić MPI do takiej S3 czy tam A3 i mamy zapas paliwa na 600 koni. A tutaj podstawowe mody na P-Maxie jedynce, nie ma potrzeby żadnej ingerencji w układ paliwowy. Troszkę teraz się pobawię na hamowni, żeby to ładnie wszystko skalibrować, tak jak Wam powiedziałem, żeby też nie brakowało paliwa w takie chłodniejsze zimowe dni, to żeby to jeździło stabilnie i bezpiecznie. I za chwilę do Was wracam, pokażę Wam, jak to wszystko wyszło. Mamy też możliwość uruchomienia procedury Launch Control w trybie sportowym. Zobaczcie w manualu.
A teraz druga wersja w trybie Comfort, w trybie D w zasadzie, w Dynamiku. Mamy możliwość uruchomienia procedury startu, która no nie ładuje jeden bar, tylko ładuje pół bara. Dużo łagodniejsze doładowanie, dużo łagodniejsze nastawy do startu. Wrzucamy sobie w trybie D w manuala, w Tiptronika i zobaczcie. Słyszeliście ten charakterystyczny dźwięk takiej odcinki na procedurze? To jest właśnie procedura na pół gwizdka, na pół bara. Wróćmy jeszcze raz do S-ki. Zobaczcie, jak w SC. Stały, okrutny dźwięk. Turbosprężarka ładuje ponad bar ciśnienia. Launch jest naprawdę mocny. Natomiast zawsze możemy przejść do właśnie takiego troszkę łagodniejszego startu w trybie D, w Tiptronika, w manual. Ten dźwięk, powiem Wam szczerze, troszkę przypomina mi dźwięk startujących RS3, więc fajny temat. Myślę, że Wam się to spodoba. Słuchajcie, jedziemy z finalnym pomiarem. Zobaczymy, co wyjdzie w S3. Wow, mamy piękny wynik 470 koni i 0,2, 539 Nm. No, kozak, naprawdę. P-Max, Power Max, bo to jest pełna nazwa turbosprężarki Garrett, Stage pierwszy. No, robi robotę, trzeba przyznać. Takie małe mody, a kozak wynik. No, zrobimy sobie jeszcze jeden pomiar porównawczy. Zobaczymy, jaka jest powtarzalność w wynikach mocy, jak ten samochód generuje na tym turbo moc.
No to lecimy z ponownym pomiarem. Będzie fajnie zobrazowana powtarzalność. No ciekawe, czy tym razem wynik się powtórzy, czy też będzie 470 koni, czy może mniej. 470 koni i 80. Kozak, 539 Nm. Widzicie, ma to sens. No i tak jak widzieliście na tych dwóch pomiarach mocy, powtarzalność w wyniku 470 koni jest po prostu porażająca. To pokazuje, jak perfekcyjnie ten samochód został wystrojony i jednocześnie jaka jest stabilność też turbosprężarki silnika. Naprawdę mega, 470 koni raz za raz, blisko 540 Nm. Turbosprężarka wstaje szybko, jest wiadomo, moment obrotowy na niskich partiach ograniczony, powoli narasta, żeby tutaj nic nie uszkodzić, nie nadwrężyć silnika. No a potem wiadomo, moc do samej odciny, jak widzicie, moc wyszła przy 7200, także jest kozak. Przypominam, samochód jest strojony na paliwie 98-oktanowym i taką moc podał przy 30 stopniach temperatury otoczenia. To jest naprawdę mega sztuka i też jest to, jakby to powiedzieć, przykład, że wcale nie trzeba, tak jak na początku zaznaczałem, wydechów po 10-12 tysięcy złotych, czy też kulerów po 5 tysięcy do tego właśnie samochodu. Mówię tutaj o MQB, ta platforma 2.0 naprawdę ma swoje niuanse. Ja mam swoje rozwiązania na te samochody, nie trzeba tutaj zakładać jakichś kosmosów, wydawać pieniążków. Lepiej przeznaczyć te pieniążki właśnie na dobrą turbosprężarkę, na dobre strojenie, tak żeby to było perfekcyjnie zrobione. No i samochód odwdzięczy się też osiągami, stabilnością pracy, bo to jest ważne. Także Myślę, że dla wielu ten projekt będzie ciekawy, no i po prostu będzie takim wzorem do też innych projektów, które będziecie sobie wykonywać u innych tunerów, czy też u mnie. Także mam nadzieję, że relacja się Wam podobała. Jeszcze jak dostanę jakiś czas od właściciela z Dragiego czy coś, no to oczywiście na koniec filmiku Wam wrzucę, to sobie tam zobaczycie, jakie są osiągi. No, mamy temperatury teraz wysokie, więc <laughs> wiadomo, w chłodniejsze dni będzie ten samochód jeszcze szybszy, no ale zobaczymy, bo podejrzewam, że przy 470 koniach, jakby nie było, będzie to rakieta. Do zobaczenia w kolejnych relacjach. Cześć! No a teraz zobaczcie, jak ta S3 z turbosprężarką Garrett Power Max 1 startuje z procedury.
60, 100, 60, 100.